Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na gościa wydarzeń. Naszym pierwszym gościem jest były premier Mateusz Morawiecki, wciąż Prawo i Sprawiedliwość. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór. To jest moja partia.
Tak jest. Zobaczymy, jak będzie za pół roku. Proszę powiedzieć, jak było na Wigilii, bo wiem, że przyjechał pan do nas prosto z Nowogrodzkiej.
Przyjechałem prosto z Nowogrodzkiej, z opłatka z naszymi parlamentarzystami i wracam tam również.
Ale potem ma pan własną Wigilię.
Dopiero jak ostatnie goście się rozejdą, to mamy współpracowników, paru samorządowców i kolegów, koleżanki z Prawa i Sprawiedliwości również.
Na Wigilii na Nowogrodzkiej był Jacek Kurski.
Nie wiem.
Łamał się pan z nim opłatkiem?
Nie wiem tego, nie zdążyliśmy się połamać opłatkami, ponieważ zaraz po, um, po modlitwie, po wspólnym zdjęciu, które tam mamy zrobione, wyjechałem tutaj do pana.
Bardzo się cieszę, że pan y, przyjechał. Y, to proszę powiedzieć, y, czy słyszał pan to, co mówił premier Donald Tusk na temat tego, co dzieje się w Prawie i Sprawiedliwości? Bo on się bardzo niepokoi, ale ja, ale ja panu zacytuję.
Nie bardzo mnie to interesuje, nie słucham premiera Donalda Tuska w odniesieniu do Prawa i Sprawiedliwości.
Premier Tusk żartuje sobie z was, mówi, że nawet na Wigilię jest w PiSie konkurencja i apeluje, chociaż usiądźcie przy jednym stole w Wigilię. Czy politycy PiSu posłuchają premiera?
Nie potrzebuję naprawdę rad pana Donalda Tuska. Niech on się zajmie służbą zdrowia, niech się zajmie budżetem. Gigantyczną dziurę budżetową mamy dwieście czterdzieści cztery miliardy złotych, rekordowa. A poziom dochodów do listopada jest niższy niż dwa lata temu i nie tłumaczą tego wyłącznie zmiany związane z finansowaniem samorządów. To są poważne problemy. Kobieta umiera przy cesarskim cięciu, bo nie ma ginekologa dostępnego na oddziale. To są poważne problemy. Panie redaktorze, przestańmy dmuchać problemy, których nie ma.
A czy pańscy koledzy o tym wiedzą? Czy pańscy koledzy o tym wiedzą? Bo mam wrażenie, jak czytam Jacka Kurskiego, że on ma inny zupełnie problem. To pan jest problemem dla Jacka Kurskiego.
Ale to niech pan sobie czyta, jak nie ma pan co robić, to proszę czytać sobie Jacka Kurskiego.
<laughs> Ale pan nie czytał? Pan nie czytał?
Ja naprawdę się zajmuję sprawami gospodarczymi, społecznymi. Nie dam się wciągnąć naprawdę w żadne tutaj e, kabały.
No dobrze, ale musi pan, po, bardzo pana proszę o skomentowanie chociaż kilku słów pana Kurskiego. Premier Morawiecki ewidentnie realizuje jakiś plan. Zachowuje się przy tym, jakby się czegoś strasznie bał, a strach jest złym doradcą. O co chodzi?
Panie redaktorze, i pan, i ja w latach osiemdziesiątych mieliśmy bardzo dobry życiorys i od tamtego czasu mam wrażenie, mało jest rzeczy, których się boimy. Dzisiaj odwaga staniała i różni ludzie różne rzeczy piszą. Tyle mam w tej kwestii do powiedzenia.
A czy rozmawiał pan na ten temat, na temat tego wpisu z panem prezesem Kaczyńskim?
Panie redaktorze, wali się służba zdrowia, jest niedofinansowana. Mamy potężne problemy z bezpieczeństwem. Znaleziony został kolejny dron, co do którego nie wiadomo nawet, kiedy on wleciał, prawda? No, przypuszcza się, że to dziewiątego września, ale nie wiadomo tego. A pan ciągnie temat zupełnie nieistotny dla Polaków.
No bo wszyscy, wszyscy pańscy koledzy są zajęci.
Nie, nie wszyscy, nie wszyscy.
Jak to nie wszyscy?
Nie, nie wszyscy.
Pan poseł Buda, pan poseł Miller reagują na to, co pisze pan Kurski.
Gwarantuję panu, gwarantuję panu, że, że wszyscy Polacy chcą słuchać zupełnie czegoś innego.
Dobrze, to dokończmy sprawę. Czy PiS się wali? Czy jest sytuacja taka, że się podzielicie?
Nie, absolutnie nie. Dziś, dziś jesteśmy jednością, jutro będziemy jednością. Chcemy tak iść do wyborów i chcemy mieć jak najlepszy wynik po to, żebyśmy to my mogli wybierać koalicjanta, jeżeli w ogóle koalicjant będzie potrzebny.
To dlaczego notowania Prawa i Sprawiedliwości są tak kiepskie w ostatnich tygodniach? Z czego to wynika? To wina Tuska?
Widocznie wiele jest oczywiście różnych przyczyn, bo to nie da się wyjaśnić jedną, ale jest rzeczą jasną, że oczywiście obecny premier, który się państwem za bardzo nie zajmuje, jest w jednej sprawie naprawdę mistrzem, żeby nie powiedzieć arcymistrzem w marketingu politycznym, w P R-ze i w propagandzie. Jerzy Urban, sądziłem, że będzie swego rodzaju wartością, punktem odniesienia nie do prześcignięcia. Otóż mój następca prześcignął Jerzego Urbana również. Jest tutaj mnóstwo...
Ale nie przesadza pan z porównaniem rzecznika komunistów do premiera wybranego w demokratycznym rządzie?
Nie, z propagandą. Propagandą nie przesadzam. Rok temu, dwa lata temu, rok temu, dwa lata temu jeszcze bym się zastanowił. Dzisiaj, jak widzę tę wydmuszkę propagandową, jak widzę zaoranie C P K, że nie robią portu w Świnoujściu.
Jak to? Port Polska będzie.
Pa, panie redaktorze, chwila, chwila, chwila. Port Polska to jest tam taka zasłona dymna, tutaj mglis, mgła roz, rozpostarta po to, żebyśmy nie wiedzieli, co się dzieje. Port w Świnoujściu. Dodatkowe miliardy złotych dla Polski. Belgijsko-katarski inwestor wybrany, pogoniony po dwóch latach. Cztery lata co najmniej zmarnowane. Miliardy złotych mogłyby wpływać do budżetu na te leki, których zabrali, które zabrali, na jedzenie, którego, które zabrali ze szpitali, na mm, zabiegi, które są przesuwane. Wie pan co? Rzeczywiście, zgodnie z obietnicą tej koalicji, lekarze dzwonią do pacjentów. Potwierdzam, dzwonią do pacjentów, ale wie pan w jakim celu? Żeby przesuwać operacje na kolejny rok. To jest dramat w służbie zdrowia, którym się wszyscy powinniśmy zająć.
Ale gdyby było tak źle, to ugrupowaniu opozycyjnemu, takim jaki jest PiS, rosłyby notowania. Dlaczego wam nie rosną? Dlatego, że zajmujecie się sami sobą.
W różnych sondażach jest różnie.
No średnia jest ewidentna.
Ostatnio trzy cztery, trzy cztery dni temu był sondaż, w którym trzy cztery dni temu, panie redaktorze, proszę przyznać, że był bardzo ważny sondaż, przepraszam, przepraszam, w którym to sondażu um, nastąpił wzrost o dwa e, punkty procentowe.
Macie kilka punktów procentowych mniej niż Koalicja Obywatelska. Jeden? Jedna jaskółka nie czyni wiosny.
Zresztą wiadomo, że ostatecznym, najważniejszym sondażem jest wybór wyborców.
No dobrze, panie premierze, czyli nie ma mowy o tym, że PiS się podzieli. Pan nie zamierza tworzyć własnej partii.
Nie ma takiej mowy, oczywiście nie zamierzam, nie ma mowy, że się podzieli, jesteśmy jednością. E, oczywiście ja zawsze odpowiadam, jeżeli moi ludzie są atakowani, jeżeli ja jestem atakowany, odpowiadam. Dzisiaj też odpowiedziałem rano u pana redaktora Rachonia. Teraz po opłatku jestem nastawiony po prostu jak baranek e, łagodny e, i w ogóle myślę, że i potem się uda, panie redaktorze, jeżeli tylko wszyscy koledzy będą równie spokojni.
Czyli do Trzech Króli ani słowa o Kurskim. No dobrze. Były premier Mateusz Morawiecki jest naszym gościem. Na dalszy ciąg rozmowy zapraszam już Państwa do Polsat News i Wydarzeń dwadzieścia cztery. No dobrze, panie premierze, wczoraj premier Tusk był w Berlinie, dzisiaj jest w Helsinkach, był w Helsinkach. Wczoraj rokowania pokojowe w sprawie Ukrainy, dzisiaj szczyt wschodniej flanki NATO. Polska wraca do gry dyplomatycznej?
Widzimy w Narodowej Strategii Bezpieczeństwa opublikowanej niedawno, że ta drzemka geopolityczna się skończyła, że musimy naprawdę zająć się na poważnie budowaniem sojuszu, przede wszystkim na flance wschodniej. I to mój pierwszy podstawowy zarzut do obecnego premiera, że nie zrobił to, co powinien zrobić, był zrobić przez ostatnie dwa lata, żeby od Skandynawii po Rumunię, a nawet do Turcji zadzierzgnąć realny, realny sojusz.
Ale to się robi właśnie w tym momencie.
No, Ja, ja powiedziałem panu kilka minut temu właśnie o działaniach propagandowych.
Wicepremier Kosiniak był niedawno w Turcji.
Gdzie są umowy, gdzie są zamówienia, gdzie są wspólne projekty, gdzie jest to wszystko, co stanowi o tkance gospodarczej i militarnej, o uspójnieniu pewnych działań. Nie ma tego wszystkiego. Żelazna kopuła. Pamięta pan takie hasło jeszcze równo dwa lata temu ono już padło. Czy jakiś kawałek blaszki do tej żelaznej kopuły został wy, wyprodukowany, czy jakaś śrubka została? Nie, ja panu podpowiem. Nie, nie została, szanowni państwo.
A co wy zrobiliście, jeśli chodzi o wschodnią flankę, jeśli o porozumienia ze Szwecją chodzi, Finlandią, Rumunią i Turcją?
Premier rzuca takie hasło. Bardzo dużo, bardzo dużo zrobiliśmy. Przede wszystkim nie, nie, nie zadawajmy pytań ahistorycznych. W tamtym czasie zrobiliśmy wszystko, żeby po pierwsze Ukraina się obroniła. Po drugie, jeszcze tuż przed atakiem na Ukrainę zbudowaliśmy, rozpoczęliśmy budowę muru po to, żeby Łukaszenka z Putinem nie mogli przepychać nam nielegalnych imigrantów. Wzmocniliśmy polską armię, przeznaczyliśmy cztery i pół procent P K B na uzbrojenie i zapewniliśmy, to jeszcze było ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wyłączenie wydatków zbrojeniowych z kalkulacji procedury nadmiernego deficytu w ramach Unii Europejskiej. To mało?
Dobrze, panie premierze, w pojutrze będzie w Polsce, w Warszawie pan prezydent Zełenski. Prezydent Nawrocki powiedział w wywiadzie dla Wirtualnej Polski, że straciliśmy element partnerstwa na linii Polska-Ukraina i Polska stała się dla Ukrainy czymś w rodzaju przedpokoju w sprawach strategicznych. Czy prezydent ma rację?
Prezydent jak najbardziej ma rację, ponieważ ze względu na błędy obecnej elity rządu, a również i może nawet przede wszystkim prezydenta Zełenskiego, e, przypominam jego przemówienie w O N Z, traktowanie naszego rynku rolnego, e, myśmy dlatego, ja dlatego podpisałem embargo w kwietniu dwudziestego trzeciego roku, żeby bronić się przed wówczas bardzo niewłaściwym zachowaniem władz ukraińskich. Tak, prezydent ma rację, jego asertywna postawa jest jak najbardziej właściwa dzisiaj.
Czyli jak powinien zachować się w piątek wobec pana prezydenta Zełenskiego?
Zobaczymy, z czym przyjedzie prezydent Zełenski.
A czego by pan oczekiwał od prezydenta Zełenskiego?
Myślę, że oczekiwałbym realnego uwzględnienia naszych interesów.
Co to znaczy?
Sektor, to znaczy sektor transportowy, sektor um, um, agrarny, sektor rolniczy, ale także kwestie związane z bezpieczeństwem, kwestie związane z potencjalną odbudową Ukrainy. Nie może być tak, że beneficjentem odbudowy będą firmy wyłącznie niemieckie czy francuskie. Kiedy ja byłem premierem, mieliśmy całe forum i uzgodnione ścieżki. Zostawiłem to mojemu następcy w szufladzie, uzgodnione ścieżki postępowania, co trzeba zrobić, żeby polscy przedsiębiorcy przemysłu dronowego, elektromaszynowego, elektrycznego, energetycznego, żeby odnosili również korzyści z pokoju na Ukrainie.
A może jest tak, że błędy popełniono za pańskich rządów, bo nie stosowaliśmy polityki tra- transakcyjnej.
A jakie błędy?
Może za każdą rzecz, którą przekazaliśmy Ukraińcom, powinniśmy wystawiać rachunek.
Panie redaktorze, opowiada pan rzeczy, które, opowiada pan rzeczy, które dzisiaj są jak najbardziej słuszne, ale nie uwzględniają kontekstu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Więc ja przypomnę, żeby to wszystko się trzymało całości. Otóż kiedy Rosja napadła na Ukrainę, to byłem wkrótce potem na Radzie Europejskiej w Paryżu. I tam prezydent Macron, kanclerz Scholz, wszyscy liderzy, z wyjątkiem dosłownie kilku na palcach jednej ręki, um, odpowiadali na moją fi- filipikę, że Ukraina powinna się obronić, powinniśmy im pomóc, żeby Ruscy nie stali nad polską granicą, że już jest game over, że już nie ma w ogóle e, dyskusji, że już nie ma Ukrainy. I wtedy trzeba było robić wszystko, żeby Ukraina mogła w ogóle przetrwać pierwszych kolejnych kilka miesięcy, prawda? No i to robiliśmy. A potem, kiedy już Ukraina okrzepła, zaczęliśmy twardo z nimi negocjować, stąd embargo, stąd brak dodatkowych licencji na przewozy transportu przez ciężarówki um, ukraińskie. Robiliśmy to, co w tamtym czasie trzeba było zrobić. Nie było wówczas wojny dronowej jeszcze, kiedy ja opuszczałem mój urząd. Była w niewielkim bardzo zakresie. Każdy wojskowy to potwierdzi. Ona jest dopiero elementem późniejszego etapu. Więc gdzie są dzisiaj projekty polsko-ukraińskie w zakresie dronów? Ja pytam.
No z tego, co słyszałem, to ostatnie miesiące, zwłaszcza po ataku dronowym we wrześniu rosyjskim, są podpisywane listy intencyjne i jest współpraca między polskim M O N-em a y, armią ukraińską.
Panie redaktorze, jak ja to słyszę, Panie redaktorze, ja pochodzę ze świata korporacyjnego. Action, who, when, kto, do kiedy, co ma zrobić, kiedy to będzie. Proszę bardzo, gdzie jest kapitał, kto jest za to odpowiedzialny, kogo głowa leży na pieńku, jeżeli nie zostanie zrealizowany projekt. Ja słyszę to samo od roku praktycznie, jak ten halabardnik w operze. Idę, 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 maszeruję, ale stoję w miejscu. Tak się zachowuje premier Tusk.
No dobrze, premier Tusk po powrocie z Helsinek powiedział, że prezydent Nawrocki i jego otoczenie odmawiają de facto współpracy z rządem jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Co więcej, premier narzeka nawet, że prezydent nie odbiera od niego telefonów.
Bezwstydne zachowanie premiera Tuska. Powinien e, natychmiast uzgodnić powołania ambasadorów bez pana Klicha, bez pana Schnepfa, bo to uwłacza polskiej dyplomacji. E, te nazwiska e, są absolutnie nieadekwatne. E, powinien dzielić się informacjami z szefem B B N-u, a nie, e, nie wiem, czy pan zdaje sobie sprawę z tego, że oni e, realnie gwałcą prawo e, poprzez nieuwzględnienie wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Dodatkowo jeszcze m, używają służb po to, żeby niszczyć szefa B B N-u wbrew jakimkolwiek zasadom. Najprawdopodobniej Gazeta Wyborcza otrzymała materiały ze służb specjalnych. Drodzy Państwo, każdy, komu, kto teraz podpadnie panu Tuskowi, będzie mógł być zaatakowany przez służby specjalne. Materiały, które są z różnego rodzaju badań medycznych, śledztw, prawda? Ktoś może być świadkiem w jakiejś sprawie. Tak wygląda realne działania, a nie słowa. Bo w słowach to obecny premier jest dobry, jest taki, że tak powiem, wymowny. Tylko że w ślad za tymi słowami nie idą czyny.
No dobrze, ale współpraca powinna być z obu stron. I pytanie, czy jest dobra wola ze strony Biura Bezpieczeństwa Narodowego?
Jest dobra wola, jest jak najbardziej dobra wola.
Dlaczego? Dzisiaj minister Siemoniak mm, napisał tak: nie ma dnia bez kompromitacji B B N-u. Teraz dowiadujemy się, że wiceszef B B N-u, pan generał Kowalski, zatrzasnął drzwi do Pentagonu przed atasze wojskowym Polski w U S A, który przygotował tam jego wizytę.
Czy pan,
I kontynuuje minister Siemoniak, B B N stało się niestety ośrodkiem niedojrzałych i rozgorączkowanych frustratów, którzy szkodzą Polsce.
nie wiem, czy pan zna pana generała Kowalskiego, ja akurat miałem przyjemność go poznać. To człowiek o ogromnej kulturze i ogromnej, ogromnych kompetencjach, znakomitej wiedzy w tym, czym się zajmuje. To wielka strata, że nie służy w obszarze, dzisiaj w obszarze tym, którym był wcześniej, ale wielka korzyść dla Rzeczpospolitej, że pracuje w B B N-ie, realnie pracuje w B B N-ie. A jeśli mówimy o kompromitacji, to myślę, że jest to rodzaj przykrycia kompromitacji pod tytułem takim, że głównym rzecznikiem pana ministra Siemoniaka jest facet, który wstąpił do ORMO w dwa tysiące, przepraszam, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Jeżeli to jest prawda, co wyczytałem, to pan robi duże oczy i ja się nie dziwię. W osiemdziesiątym szóstym roku do ORMO to trzeba było mieć szczególną konstrukcję psychiczną i podejście do życia.
No dobrze, ale ja, ale jeśli prawdą jest to, co mówi minister Siemoniak, to też robię duże oczy, że jeżeli ktoś przygotowywał wizytę pana generała Kowalskiego, to dlaczego nie wszedł na spotkanie z przedstawicielami Pentagonu?
Nie mam zielonego pojęcia, jak ta scena wyglądała. Mówię tylko panu, że akurat miałem przyjemność poznać pana generała Kowalskiego i nie tylko nikomu, nie tylko nikomu nie zatrzaskiwał drzwi przed nosem, ale jest to człowiek ogromnej kultury.
Okej, ja też miałem przyjemność go poznać, był niedawno tutaj w studiu. Tylko panie, panie premierze, tylko ludzie patrzą na was i się zastanawiają, jak to jest możliwe, że prezydent i premier nie dogadują się w sprawach bezpieczeństwa.
Panie redaktorze, kto ma więcej instrumentów?
Guzik interesują nas wasze animozje, urazy.
Dobrze. Proszę powiedzieć mi tak i, i, i ma pan tutaj absolutną rację. Najważniejsza jest Polska, po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
Pan prezydent jest gotów do współpracy, czemu dał wyraz wiele razy. Proszę popatrzeć na jego postawę po ataku dronów rosyjskich dziewiątego dziesiątego września. Jak się zachowywał pan prezydent? Ile razy wyciągał rękę? Jest gotowy do kompromisu. Tymczasem cały czas obecny premier wsadza kij w szprychy po to, żeby do tej współpracy nie dochodziło. Ja widzę realne kroki, które się dzieją po stronie rządu i blokadę dostępu do informacji dla dokumentów niejawnych dla pana ministra Cenckiewicza i uważam to za skandaliczne łamanie prawa. Prócz tego atak oczywiście mediów typu Gazeta Wyborcza i władz na pana ministra Cenckiewicza absolutnie niedopuszczalny.
A kto jest dzisiaj, panie premierze, liderem polskiej prawicy? Jarosław Kaczyński czy Karol Nawrocki?
Liderem polskiej prawicy jest Jarosław Kaczyński, natomiast pan prezydent Nawrocki jest oczywiście postacią już dzisiaj, można powiedzieć, symboliczną. Jest, że tak powiem, no, prezydentem więcej niż tylko polskiej prawicy, prezydentem wszystkich Polaków. I myślę, że pokazuje to poprzez swoje zachowanie, swoją asertywną postawę. No i może, mogę tylko powiedzieć, cieszę się, że Polacy pierwszego czerwca takiego wyboru dokonali.
Panie premierze, na koniec w rozmowie z Grzegorzem Sraczy- Sroczyńskim dopuścił pan możliwość współpracy z Koalicją Obywatelską w razie rosyjskiego ataku na Polskę. Czy pan podtrzymuje taką deklarację?
No w razie wojny, panie redaktorze, czy w razie wojny pan lub ktokolwiek inny rozsądny, kto nie manipuluje moimi słowami, mógłby nie chcieć, że tak powiem, doprowadzić do jakiejkolwiek elementarnej zgody?
Tak.
Czy ma być tak, że my wszyscy się będziemy kłócić, a potem przyjdzie gajowy, rosyjski gajowy i wygoni wszystkich, i wygoni wszystkich z lasu?
Ja nie mam co do tego wątpliwości, ale pańscy koledzy mają do tego wątpliwości. Uważają wręcz, że to jest zdrada.
Moi koledzy, w tym jeden z kolegów dzisiaj mi wyjaśnił, że został również zmanipulowany.
Zdrada PiSu.
W związku z tym niech sobie odsłuchają całą pełną wypowiedź i wtedy myślę, że wszyscy pójdą w ślady Piłsudskiego, Dmowskiego, Witosa i Daszyńskiego, którzy stanęli na jednej barykadzie przed, broniąc przed zagrożeniem bolszewickim.
Czyli jeśli zaatakuje nas Putin, pan jest gotów bronić Polski w okopie razem z Donaldem Tuskiem.
Tak.
A rozmawiał pan z panem prezesem Kaczyńskim? Nastąpiła deeskalacja?
Bardzo często rozmawiam z panem prezesem Kaczyńskim, zależy o co panu chodzi.
Ale w ostatnich dwudziestu czterech godzinach.
Rozmawiałem w ostatnich dwudziestu czterech godzinach również z panem.
W cztery oczy czy przez telefon?
Akurat no, ostatnio mój czas wyglądał tak, że w czwartek opłatek w Mysłowicach i Świętochłowice, w piątek byłem w Brzozowie na Podkarpaciu, w sobotę Grodzisk Wielkopolski i opłatek z, Solidarno- z działaczami Solidarności, w niedzielę w Rzymie, wczoraj znowu na Podkarpaciu w Jarosławiu, więc rozmawiam przez telefon.
I nie ma wojny między panem a prezesem. Prezes ma do pana zaufanie?
Nie ma wojny. Jesteśmy, jesteśmy, tak jak powiedziałem, nastawieni bardzo mocno na pracę, pracę, na pokazywanie Polakom, jaki jest nasz program, jakie nasze działania. Zaproponowałem również powołanie takiego sztabu operacyjno-komunikacyjnego, sztabu, który by, sztabu w tym sensie, żeby pracował trochę tak jak sztab z Pawłem Szefernakerem na czele w kampanii prezydenckiej, Gdyby taka osoba się znalazła, a wierzę, mamy kilka takich osób, może nie aż tak doskonałych jak Paweł Szefernaker, bo to świetny menadżer, polityk, człowiek o ogromnych horyzontach, to będziemy mieli szansę uspójnić naszą politykę i komunikacyjną i ruszyć bardzo mocno do przodu z nowym rokiem.
A prezes zgodził się na powołanie kogoś takiego, na to powołanie takiego sztabu?
Będziemy szukać kogoś, będę proponował również różne osoby.
To będą osoby spod pańskich skrzydeł?
Ja bym proponował, żeby to była osoba, która dzieli różne wrażliwości, tak jak właśnie Paweł Szefernaker, w duchu jedności, zgody i pokoju.
E, Teraz pan wraca, rozumiem, na Nowogrodzką.
Tak.
Kontynuacja Wigilii Prawa i Sprawiedliwości.
Do końca, ile tam będą ludzie, tam będę również siedział.
A, a jakie będzie menu na pańskiej Wigilii?
Nie mam zielonego pojęcia, nie ma tutaj żadnych rozbieżności między nami i tę okazję chciałem też wykorzystać do tego, żeby wszystkim telewidzom Polsatu um, życzyć naprawdę pięknych świąt i dobrego, pełnego nadziei roku dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Dziękujemy w imieniu widzów, dziękujemy i również wesołych świąt, panie premierze.
Dziękuję bardzo.
Były premier Mateusz Morawiecki był gościem wydarzeń, a już...